W wielu programach Radia Wolna Europa można usłyszeć cztery nuty wygrane przez dzwon ze słowami „To był Freedom Bell", aby przypomnieć, że to Radio Wolna Europa.
Świadomość, że do Polski dociera poprzez zgrzyty i trzaski i zakłócenia słowo niezakłócone niczym, było dla nas i pociechą, i nadzieją, i motywacją do tego, żeby się nie poddawać.
Słyszeli głos za żelaznej kurtyny, w ponurym świecie bez alternatywy. Ciężkie chmury, niebo wolności zasnuły, dyktatury, świat cenzury, w którym za każdy sprzeciw płaci się słono. Słyszeli głos, słyszeli słowo, słowo prawdy, otuchy, nadziei. Oświecało tych, co nie wiedzieli. Nieustannie dławiona wolna myśl. Większość nie zdaje sobie sprawy dziś, jaka to wartość, że możemy swoją drogą iść, niełatwą, ale wciąż widać światło. To właśnie dzięki wolnej Europie żyjemy dzisiaj w wolnej Europie. Razem możemy budować wspólnotę. Nie jest łatwo, ale wciąż widać światło nadziei.
Będziemy walczyli z fałszowaniem naszej historii i naszych tradycji. Będziemy przedstawiali wam polską niezależną myśl polityczną, która zdławiona została w ujarzmionym kraju, lecz rozwija się dalej swobodnie w warunkach wolności. Będziemy mówili głośno to, czego społeczeństwo polskie wypowiedzieć głośno nie może. Zespół polski składa się z ludzi o najróżniejszych przekonaniach i zapatrywaniach politycznych, ale łączy nas wszystkich ta cudowna zmowa, którą daje dążenie do jednego wspólnego celu.
Szacunek dla Radia Wolna Europa.